Siemano, siemano, witam w trzecim vlogu na każdą okazję. Z tej strony Rolnik <laughs> na każdą okazję. E, dzisiaj będzie taka nietypowa akcja, ponieważ dzisiaj jest ten dzień, w którym będziemy zawozić Masseya na montaż ładowacza czołowego. Ale mam tą czapkę okropnie, dziwny łeb mam przez to. Ogólnie to chciałem to nagrać na zewnątrz, ale o, wieje złem i co chwilę pada, więc nagramy to tutaj. Najpierw słów kilka o Masseyu. Masseya naszego, jak widzicie, pięćdziesiąt sześć zero dziewięć. Kupiliśmy jako nowego jeszcze od Korbanka w dwa tysiące osiemnastym roku bodajże. No dlaczego kupiliśmy Masseya, nie Fendta? Wiecie, serduszko to serduszko, ale zdrowy rozsądek to drugie. W momencie, kiedy go kupowaliśmy, to słuchajcie, za Fendta z tym samym trzycylindrowym silnikiem, bo mamy tu trzycylindrowy silnik, AGCO Power, byśmy musieli zapłacić o sto dwadzieścia tysięcy więcej. No więc uznaliśmy, że jeżeli, jeżeli do tych prac, które on u nas będzie wykonywał, no to on w zupełności te trzy cylindry, trzy cylindry starczą. No i faktycznie po paru ładnych latach i godzinach, ilu godzinach? Ile on ma właściwie godzin? Dobra, sorry, coś mnie rozłączyło. O matko. W każdym razie ile on ma godzin? Eee... No dobrze, dobrze. Eee... My tu mamy, mianowicie, nie tysiąc, tylko dwa tysiące trzysta siedemnaście przecinek trzy godziny. No, czyli przez ile? siedem lat? trzy razy siedem, no takie trzysta pięćdziesiąt godzin w roku nam, e, nam Masejek robi. Masej jest na przekładni Dyna cztery. Bardzo fajna przekładnia. Oczywiście do Vario to nie jest, nigdy nie będzie, ale, ale tutaj do tych prac, które on wykonuje u nas, w zupełności to wystarcza. No właśnie, a co on właściwie u nas robi? Kiedy go kupiliśmy, jak była nówka sztuka, to faktycznie robił bardzo dużo, bo wtedy ciągnikami do roboty w polu był właśnie Massey, no i siedemset dwanaście, którą wtedy mieliśmy. Więc Massey siał nawóz, no pryskał od początku, to wiadomo, prasował, siał, bo mieliśmy zestaw uprawowo-siewny, taki mniejszy, więc on się zdążył na początku swoich, przez czas gwarancji, tak przez pierwsze dwa lata, to on się zdążył napracować trochę tutaj. No i potem jednak jakby hektarów przybyło, urodziła się wizja, że potrzeba jednak dwóch dużych, większych ciągników. Była kupiona siedemset szesnaście, no w sensie wcześniej Massey też taki, ale to na chwilę, sześćdziesiąt dwa osiemdziesiąt? No, ale on króciutko u nas zabawił i w jego miejsce W jego miejsce trafił, słuchajcie, trafiła siedemset szesnaście. No i na dzień dzisiejszy, jeżeli chodzi o roboty, które wykonuje pracę, które wykonuje Masej, no to przede wszystkim pryskanie. On przy pryskaniu najwięcej godzin na trzepie i to nie dlatego, że mamy mało wydajny opryskiwacz, a dlatego, że po prostu mamy pola w pięciu gminach, no i ja dużo jeżdżę z pola na pole, z domu na pole, zalewać się i znowu na pole. Ale najwięcej godzin on zrobi w, właśnie w opryskiwaczu. Oprócz tego wałuje po siewie, no oprócz tego wiadomo, jakieś tam gdzieś tu pracę, jakieś gdzieś coś z przyczepką pojechać, no i w żniwa, no i w żniwa transport. No i co chciałem mówić? Aha. No i stąd też urodziła się wizja ładowacza czołowego, no bo tak właściwie zapytalibyście, po co zakładać ładowacz czołowy na ciągnik, skoro mamy ładowarkę. O, proszę, ładowarka stoi. Troszeczkę ją obyłem, bo po prostu już była tak, już była tak zawalona błotem i, i gównem, że, że to aż strach było patrzeć. No, między innymi dlatego, że, jak już wam powiedziałem, mamy pola w pięciu, pięciu gminach, nie? Więc, a że wszystkie świnie mam na ściółce, no to ja troszeczkę tej słomy musimy stargać z tych dalekich pól, a gonienie ładowarki gdzieś tam dwadzieścia kilometrów z przyczepami ze słomą to nie jest jej naturalne środowisko. No więc no szkoda nam tej ładowarki. Po drugie, skoro on wałuje po siewie, no to przy okazji jak będzie ładowacz czołowy, to najnormalniej w świecie sobie mm, no, łyżkę założymy i co? Założymy sobie łyżkę i będziemy tam te większe kamienie wrzucać i, i, i za jedną, za jedną robotą, za jedną robotą to zrobimy, za jedną jazdą. Po drugie, nieraz się zdarzy, że ładowarka gdzieś jest do czegoś używana, czy zahaczona do krokodyla, a coś tutaj przyjedzie do rozładowania, no to tyle tam spokojnie sobie tym turem ładowaczem czołowym, no, ładowaczem czołowym e, rozładujemy. No, ale na jaki ładowacz czołowy padło? No z racji tego, że jakby no, do ciężkiej roboty jest ładowarka, on tu będzie, wiecie, taką miał emeryturę ten ładowacz czołowy, e, więc nie szukaliśmy żadnego sztola, czy nie wiadomo quickę za nie wiadomo jakie pieniądze, no bo to trochę bez sensu. Kupno używanego ładowacza czołowego to jest zawsze loteria, potem weź się pieprz, przerabiaj mocowania i tak dalej, i tak dalej, więc jakby poszukaliśmy jakiegoś sensownego polskiego ładowacza czołowego, no i padło na firmę Spawmet i będziemy tu zakładać Solida siedemset pięćdziesiąt Strong.
Z ciekawostek będziemy mieli założoną od razu przejściówkę na osprzęt do manitki. Ja wiem, że to nie jest najszczęśliwsze rozwiązanie, no ale z drugiej strony to nie będzie nic ciężkiego robił. Do ładowania słomy to tam nie ma żadnego oporu ani żadnej wielkiej siły. I do wrzucenia paru kamieni też nie. On nie będzie w ziemi rył tym, tym, tym ładowaczem czołowym. No a że mamy osprzętu do, do, do manitki pełno, mamy dwie łyżki, łóżko krokodyla, paleciaka, bla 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 i tak dalej. No po co wydawać pieniądze i kupować drugi komplet osprzętu, skoro będzie można sobie założyć ten yy, od manitki. Także ja czekam na Jarosława, który przyjedzie tutaj z lawetą i go załadujemy. I widzimy się, nie wiem, czy na miejscu tam. W sumie jak zajedziemy tam, a będzie ciemno, a wszystko na to wskazuje. Bo Jarosław miał już być, a musimy go przecież jeszcze załadować. No jak nie, to zrobimy drugą część. Jak już będzie to całkiem inny ciągnik, bo z ładowaczem czołowym. Do zobaczenia.